Jak zrobić prostą tapetę w Paincie? Na początku otwieramy Painta. Zmieniamy jego rozmiar obrazu w pikselach na 1920 na 1080. OK. Troszkę oddalamy. Zaznaczamy całe pole na kolor czarny. Dodajemy jakiś napis. Tutaj. Ja sobie wpiszę BrainHelpBay. Troszkę dwa razy spację dam. Tak, teraz klikamy wybierz, zaznaczenie dowolnego kształtu i zaznaczamy każdą literkę po kolei. Po zaznaczeniu troszkę przesuwamy. I tak z wszystkimi kolejnymi. Po przesunięciu każdej litery tak samo zaznaczamy dolną część naszego obrazu. Też jakieś takie kółeczka albo paseczki robimy. I tak samo przesuwamy. Tak samo robimy z boczną częścią. Przesuwamy. I u góry. Obraz jest gotowy do zapisania. Zapisujemy go. Nazwę go sobie na przykład BrainHelpBay myślnik tapeta. Zapisujemy na przykład w formacie JPG. Zapisujemy i ustawiamy na tapetę. Teraz otwieramy naszą folder, w którym zapisaliśmy tapetę. Ja to zapisałem na dysku C. Klikniemy prawym przyciskiem myszy i ustaw jako tło pulpitu. Tło pulpitu zostało zmienione. Zapraszam do subskrypcji mojego profilu. Na razie. Poradnik został nagrany dla helpbay.org.